Panowie, ale jaja, gramy z czwartoligowym zespołem. Trener, ja to bym se może odpoczął. Co tu się złego może wydarzyć? No właśnie nic i w tym sezonie będziemy walczyć o wszystkie trofea. Jesteśmy świetnie przygotowani. Nareszcie sobie postrzelam. No właśnie nie do końca, bo na dziewięć dzisiaj zagra Sesko, a Mbappe z temu wejdzie na podmęczonego rywala, dobra? A kto dziś broni? W bramce zagra Onana Nana, wiem, kuszę los, ale nic dzisiaj złego się wydarzyć nie może. Sztorm nadchodzi. Ja ci, ale mi szczura dał. Twoja kolej? Trener, bramkę straciliśmy. Nie szkodzi, to czwarta liga jest, na pewno wygramy. Dobra, na luzie to łapie. Jednak nie. Bruno, na sześć liter i może tonąć w morzu. Ja wiem, co tonie, ale na dwie litery. Co? My dwa zero przegrywamy. O kurde, no to nie ma co się stresować, niech wejdzie Mbappe z temu. Trener, ja też wchodzę. A dobra, sam się wpuszczę. O, Harry Maguire. Ej, ile w sumie jest? Trener, dwa dwa uratowałem. O kurde, no dobra, no to karne wygramy. Strzelajcie, a ja idę się odlać. I co, wygraliśmy już? Przegraliśmy. Z czwartoligowcem? Jest mi smutno, chciałem, żebyście wy wygrali.